Każdego dnia żegnamy się ze swoimi bliskimi i wychodzimy na ulicę, żebyś czuł się bezpiecznie. Nieważna godzina, nieważna pogoda, jesteśmy zawsze tam, gdzie dzieje się coś wymagającego interwencji. To ciężka służba. Widzimy rzeczy, których ty nigdy nie zobaczysz. Wchodzimy w miejsca, do których inni wolą nie zaglądać. Doświadczamy sytuacji, o których świat wolałby milczeć. W zamian otrzymujemy pogardę, nienawiść, agresję, a czasem wyrazy wdzięczności. Taki już psi los. Policja to skalpel. Wycinanie chorych tkanek musi czasem boleć. Jesteśmy narzędziem i to od dzierżącego nas w dłoni zależy, czy nie będzie powikłań. Czy zdarzają się czarne owce i ciemne karty w naszej historii? Oczywiście. Dzieje naszego kraju są burzliwe i dotknęły wszystkich. Z błędów wyciągamy wnioski, uczymy się na nich, a czarne owce wydalamy ze stada. Nie musisz nas lubić, ale musisz zaakceptować, że jesteśmy niezbędni. Mundur to powaga, honor i ogromne zobowiązanie. Wierni tradycji, świadomi swoich słabości, otwarci na przyszłość od stu lat. Pomagamy i chronimy. Polska Policja.